Góry Beskidu Wyspowego, wymagające kręte drogi, zmienna pogoda i mnóstwo kibiców. Tak wyglądały piąta i szósta runda górskich samochodowych Mistrzostw Polski oraz rozgrywana równolegle z nimi szósta odsłona europejskiego czempionatu. Jako lider G S M P do Limanowej przyjechał Dubaj.
Mamy problem ze skrzynią biegów. Mam nadzieję, że uda się to jakoś ogarnąć do podjazdów wyścigowych. No niestety pogoda się zepsuła, miałem nadzieję, że pojedziemy po suchym. No niestety przyjdzie nam wszystkim się ścigać po mokrym. Ja tak naprawdę chcę dotrzeć do mety bezpiecznie, bez żadnych przygód, żeby skrzynia w końcu działała i także nie, nie obstawiam miejsca. Chcę jak najszybciej pojechać, ale zobaczymy, jak będzie pogoda.
Drugi w tabeli przed limanowską rundą był Igor Drotar.
No tak ja jechałem jeden, teraz ten pierwszy pre mnie był i było wszystko dobrze, ale samochód nie pracuje dobrze, silnik nie dostawa benzyna i to było pre mnie bardzo niedobre, bo ja som się zdenerwował.
O jeden punkt za nim plasował się znany lokalnej publiczności Waldemar Kluza.
Za nami przejazdy treningowe po suchym, które z założenia miały być po suchym, a prognozy mówiły, że będzie lało, no i, no i leje. Wrażenia są takie, że na razie jakoś tak specjalnie auto się nie prowadziło, ale mam nadzieję, że się przyzwyczaję, bo przerwa dwóch tygodni robi swoje. Mam nadzieję, że deszcz nie będzie przeciwnikiem, a być może sprzymierzeńcem, zobaczymy.
No jest bardzo mocna obsada, są formuły, czyli bolidy otwarte. E, trasa, to jest najdłuższa trasa w Polsce, dobrze zabezpieczona, dużo barier ochronnych, także można sobie poszaleć na niej.
Bo trochę jest ślisko, jest wilgoć. Wiadomo, cały dzień wczoraj padało i tu jest problem, zawodnicy mają, że auta się ślizgają, ale tak, trasa jest fajnie przygotowana. Myślę, że na wyścigach będzie tak samo.
Czołówka Mistrzostw Europy także stawiła się w komplecie Igor Stefanowski, Jaromir Maly oraz trzeci w klasyfikacji Lukas Wojacyk.
Ostatecznie na liście startowej znalazły się siedemdziesiąt dwa nazwiska ośmiu narodowości. Tematem numer jeden wśród zawodników był dobór ogumienia. Zapowiadane przez synoptyków przelotne opady deszczu przeplatały się z mocnym słońcem, które wspomagane czerwcowym wiatrem szybko suszyło asfalt. O ile dla zawodników startujących w G S M P trasa była dobrze znana, to dla walczących o punkty do Mistrzostw Europy stanowiła nowe wyzwanie. Sobotnie podjazdy to trening dla wszystkich startujących oraz wyścigowe zmagania dla G S M P, które przyniosły szereg awarii i prawdziwy pogrom wśród faworytów. Strata Dubaja z pierwszego sobotniego podjazdu pozbawiła go szans na dobry wynik. Szepieniec pierwszy podjazd pokonał w czasie zbliżonym do przejazdu Dubaja. W wynikach drugiego podjazdu niestety już się nie znalazł. Jego los podzielili w sobotę także Drotar oraz Kluza. Pod nieobecność liderów klasyfikacji G S M P na najniższy stopień podium sobotniej rundy wskoczył Michał Ratajczyk za kierownicą Lancera Evo dziewięć. Prawie trzy i pół sekundy krócej zajęło pokonanie limanowskiej trasy Tomaszowi Myszkierowi. dziewięćset jedenaście dowiózł do drugiego stopnia podium. Trochę niespodziewanie, ale w pełni zasłużenie zwycięzcą został sympatyczny Czech Karel Strechlik. Jego Mitsubishi Eclipse było szybsze o ponad trzy sekundy od Porsche Myszkiera.
Yeah, conditions, I am here second time in Limanowa and conditions are always the same. So half is rainy, half is sunny, so you doesn't choose good tires, nothing. So, but <laughs> track is very, very nice. It's, there are, in Polish Championship, there are many good pilots. Uh, last year, here was Tomek Nagorski, this for me one of the best on the world. And uh, Dubai, Grzesinski, uh, Szczepaniec, all, all are perfect drivers. For me, go under one twenty, uh, two twenty, and uh, good result. That's plan for tomorrow.
Pomimo dobrego czwartego miejsca o pechu może mówić Marcin Gładysz, kierowca najszybszej ośki. Do najniższego stopnia podium zabrakło niecałej dziesiątej części sekundy. Z dobrej strony pokazał się kibicom debiutant Karol Krupa, ulegając w ośce jedynie Gładyszowi, prowadzącemu znacznie mocniejszy Scirocco. Rywalizacja w coraz liczniejszej klasie pojazdów historycznych przebiegała pod dyktando Rafała Szumca w Lancii przyozdobionej barwami Martini, dobrze znanymi kibicom sportów motorowych. Kolejni na mecie byli Wojciech Koczeski, tradycyjnie już za sterami Subaru Legacy, oraz Wojciech Bełtowski, powożący legendę rajdowych tras lat osiemdziesiątych Audi Quattro S jeden.
Niedziela to szósta eliminacja G S M P i wreszcie podjazdy wyścigowe dla Mistrzostw Europy. Kibice przybyli na trasę jeszcze liczniej niż w sobotę. Czołówka G S M P miała na szczęście już mniej problemów natury technicznej. Dubaj stracił kilkanaście sekund w pierwszym podjeździe, drugi przejechał znacznie szybciej, ale wystarczało to do zajęcia zaledwie siódmego miejsca. Rafał Brzesiński po rewelacyjnym czasie pierwszego podjazdu został zmuszony przez awarię zasilania do kapitulacji w górnej części trasy i dosłownie dotoczył się na metę jako dziesiąty zawodnik G S M P. Sobotni triumfator Stechlik musiał w niedzielę uznać wyższość dwóch rywali i ostatecznie ukończył zmagania na trzecim miejscu w Mistrzostwach Polski. Po udanej reanimacji psującego się w sobotę Lancera W R C, Drotar ruszył ostro do boju. Zrobił to na tyle skutecznie, że szybszy od niego był tylko jeden zawodnik zgłoszony w polskim cyklu. Tym zawodnikiem okazał się znający i lubiący tę trasę Andrzej Szepieniec. Dwa szybkie i równe podjazdy w wykonaniu krakowianina dały mu na mecie prawie dwie sekundy przewagi nad Słowakiem i upragnione zwycięstwo w rundzie G S M P.
Szkoda, że Rafał nie dojechał. Jeszcze raz serdecznie mu dziękuję, bo pomógł mi. Cieszę się z uzyskanego bardziej miejsca może niż czasu, ale jestem generalnie bardzo szczęśliwy. Ostatnio nie, niekoniecznie sprzyjało nam szczęście, teraz się do nas uśmiechnęło. Serdecznie dziękuję wszystkim, którzy mi pomagali i kibicom.
Czwarty w generalce i ponownie najszybszy wśród pojazdów przednionapędowych był Marcin Gładysz w Scirocco. Roman Baran nieco się przebudził i podczas niedzielnej rundy to on był szybszy od Karola Krupy.
Tak, ten weekend w ogóle mi jakoś tak nie leżał, ale no cieszę się, że dzisiaj wygrałem. Wczoraj tam taki błąd popełniłem delikatny z oponami i pewnie też bym tam walczył o pierwsze miejsce, a dzisiaj no wygrałem. Auto najważniejsze całe, ja też i z tego się cieszę. Myślę, że na Magurze będę jechał tam swoim takim tempem szybszym, a tu w Limanowej coś mi tam nie pasowało, ale jest okej.
Najszybszym samochodem historycznym tym razem okazało się Audi, prowadzone przez utytułowanego krakowskiego zawodnika.
Kierowca Lancii ustąpił Bełtowskiemu w niedzielnej klasyfikacji historyków o jedną i dwie dziesiąte sekundy. Podium klasy uzupełnił Gabriel Kubit za sterami lubiącej wysokie obroty Hondy Integry. Przyjrzyjmy się zmaganiom zawodników walczących o punkty do Mistrzostw Europy. Macedończyk Igor Stefanowski zakończył rywalizację w Limanowej na dziesiątym miejscu E H C. Szybsi od niego byli odpowiednio dziewiąty Dubaj i ósmy Gładysz. Siódmą pozycję i osiem punktów do klasyfikacji sezonu wywalczył Czech Martin Sipek, jadący wyglądającym niepozornie Mitsubishi Coltem. Karel Strechlik w Eclipse sześćset pięćdziesiąt plus uplasował się pięć i cztery dziesiąte sekundy ze swoim rodakiem, piątym w klasyfikacji Danem Michlem w Lotusie. Niewielkie doświadczenie na tej trasie zadziałało jako przeciwwaga potężnej mocy bolidu Luksemburczyka Davida Hausera. Zabrakło tylko jedną i dwie dziesiąte sekundy do podium E H C.
Uh, the track is, uh, is really nice. I was a little bit afraid when I came because I thought, yes, maybe the part uh, between, uh, between the, the first village at the exit, it's a little bit bumpy. I thought, I don't know if with Formula cars it, it will be right. And at the end it worked quite fine. And, uh, apart from this point, all the rest of the track is really nice, and I appreciate it a lot. I, I like the track a lot. It's, it's really a nice track.
Na najniższym stopniu podium E H C stanął najszybszy z Polaków Andrzej Szepieniec. Jego strata do zwycięzcy to dziewięć i sześć dziesiątych sekundy. Audi T T w wersji D T M z Czechem Władimirem Wichterem za kierownicą ukończyło rywalizację na drugim miejscu, niecałą sekundę przed Szepieńcem. Milos Benes w Oseli F A trzydzieści nie pozostawił złudzeń rywalom. Wykorzystał atut w postaci piekielnie szybkiego bolidu i pewnie zwyciężył w limanowskiej rundzie europejskiego czempionatu, inkasując dwadzieścia pięć punktów na swoje konto.
Yes, uh, it's the first time I'm here. It's uh, a race uh, which is uh, for the second time in the European Championship, and uh, I have to say it's a, it's a very good race. Safety level is very high, and uh, I think we saw today we saw good sport, very difficult for the drivers with the changing conditions, dry, wet and everything, but uh, I liked it much.
Kolejna limanowska runda za nami. Szczęśliwie obyło się bez poważniejszych kraks. Pogoda wtrąciła swoje trzy grosze, dodając pikanterii i tak już ogromnym emocjom. Dziękujemy wszystkim za uwagę i już dzisiaj zapraszamy zawodników oraz kibiców na ósmy wyścig górski Limanowa Przełęcz pod Ostrą. Do zobaczenia w Limanowej.